Lech, Czech i Rus. Lech to legendarny protoplasta Polaków, jeden z trzech braci założycieli państw słowiańskich, twórca państwa Polan oraz jego stolicy Gniezna, brat Czecha i Rusa. Tradycja przypisuje mu stworzenie nazwy pierwszej stolicy Polski i określenie godła państwa Orła Białego. Lech w źródłach pojawia się po raz pierwszy w legendzie o Lechu, Czechu i Rusie, datowanej przez historyków na rok tysiąc dwieście dwudziesty drugi. Jej treść obejmuje czasy panowania króla węgierskiego Władysława pierwszego Świętego z dziesiątego wieku. Kronika relacjonuje podróż trzech słowiańskich książąt, Czecha, Lecha i Rusa, którzy z terenów dawnej Chorwacji, gdzie znajdowało się słowiańskie państwo Karantania, udali się na północ i zapoczątkowali najpierw państwo wielkomorawskie, Panonię, a później nowe państwa słowiańskie, Czechy, Polskę oraz Ruś, czyli teren zamieszkały przez Ukraińców, Białorusinów i Rosjan. Te nowe państwa słowiańskie nazwane zostały ich imionami, od księcia Czecha Czechy, od Rusa Ruś, od Lecha Lechia czy Lechici, czyli Polska. Legendę zanotowała także Kronika Wielkopolska przed rokiem tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym szóstym. Wzmianka o Lechu występuje w czeskiej kronice Dalimila z początku czternastego wieku, gdzie rzekomo został przedstawiony w towarzystwie Czecha, legendarnego praojca narodu czeskiego. Zresztą niedaleko miasta Kuřim w Czechach znajduje się kamień Lecha. Skałka zlokalizowana na wzgórzu około siedemset metrów na wschód od centrum miasta. Nazwa odnosi się do prasłowiańskiego księcia Lecha, brata Czecha i Rusa, który jakoby w tym miejscu obozował z drużyną i stworzył niewielki umocniony obóz z potrójnym wałem. By jego brat Czech wiedział, gdzie obozuje, umówili się, że rozpalony zostanie tu wielki ogień, który będzie widoczny aż z obozowiska Czecha na górze Żib. Od dymu, jaki unosił się nad ogniem, powstała nazwa miasta Kuřim, czyli kurzyć się. Legendy czeskie podają, że Czech założył Pragę, a Lech ruszył dalej i założył Gniezno. Można rozważyć taką hipotezę, że wyruszyli około sześćsetnego roku z Moraw. Legenda o Lechu, Czechu i Rusie podkreśla braterstwo Słowian zachodnich i wschodnich oraz ich wspólne korzenie.
Według legendy założyciel państwa Polan Lech podczas postoju na terenach dzisiejszej Wielkopolski ujrzał pod wieczór sporych rozmiarów gniazdo na drzewie. Znajdował się w nim biały orzeł z dwoma pisklętami. Gdy Lech mu się przyglądał, orzeł rozpostarł skrzydła na tle nieba czerwonego od zachodzącego słońca. Lech zachwycił się i postanowił osiąść w tym miejscu. Na pamiątkę w swoim herbie umieścił białego orła na czerwonym tle, a miejsce nazwał Gnieznem od słowa gniazdo. I tak powstało Gniezno, pierwsza stolica Polski i godło państwa polskiego. Istnieje również hipoteza łącząca legendarnego Lecha z czeskim księciem Lechem, który zginął w osiemset piątym roku w walce z wojskami Karola Wielkiego. Co oznacza słowo Lech? W języku czeskim używanym w czternastym wieku Lech znaczyło po prostu mąż, mężczyzna. Imię protoplasty Polaków pochodzi zapewne od nazwy plemienia Lędzian, czyli Lechici. W późniejszym czasie określenie Lechici zostało przyporządkowane wszystkim mieszkańcom państwa polskiego. Zresztą do dzisiaj funkcjonuje w tym znaczeniu w wielu językach wschodnich, wraz z rzeczownikiem określającym samo państwo – Lechia, Lechistan, a nazwa Polaków – Liachowie, Lachowie czy Lachy.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.